Karolina Plaugo, witam i zapraszam na dzisiejszy odcinek programu Ludzie Mówią. W Lwówku Śląskim jak grzyby po deszczu powstają nowe supermarkety. Zapytamy dziś mieszkańców miasta, czy są one zagrożeniem dla małych sklepików.
To jest za dużo, proszę panią. Ludzie, ale o coś rozchodzi. Supermarkety powstają i co tam ludzie będą kupować, jak ludzie pracy nie mają.
Proszę panią, no w Lwówku już jest i tak nadmiar tych wszystkich marketów, bo są dwie Biedronki, Intermarché i Netto, a praktycznie tutaj żadnego rynku pracy nic nie ma, także z czego ci ludzie mają kupować?
Czyli lepiej by było, gdyby to poszło w drugą stronę, tak? Żeby jakieś miejsca pracy powstały.
O to właśnie chodzi. Bo to ludzie likwidują sklepy te malutkie, powiększa się ilość bezrobotnych, a w zasadzie w tych marketach żadnych atrakcji nie ma.
Ja nie wiem, no trudno mi powiedzieć. Lepiej, żeby powstały jakieś zakłady pracy, bo tak nie ma zakładów pracy, ale za dużo jest tych sklepów, supermarketów, mi się wydaje.
Ale pani gdzie robi częściej zakupy? Właśnie w takim większym sklepie, w którym można wszystko...
No to w Biedronce. No.
Czyli dobrze, że takie miejsca są. A uważa pani, że one zagrażają też tym takim małym przedsiębiorcom, tym małym sklepikom?
Nie, nie wiem, nie wiem.
Szkoda tych małych sklepikarzy, prawda? Wszystko plejtuje.
Ale panie gdzie częściej robią zakupy? W takim dużym supermarkecie, gdzie można wszystko znaleźć?
No w dużym, no.
Czy
Dużym, dużym.
A jeszcze blisko, jak mamy z domu, no to się idzie do marketu, bo w jednym sklepie kupisz, co ci trzeba, prawda?
jest taniej niż w tych małych sklepikach?
No nie, nie zawsze i nie wszystko, prawda?
No trzeba szukać, już ma się swoje produkty jakieś tam wypróbowane i się tak kupuje to tu, to tu.
Tak, tak.
Ale tak
No ale łazimy po marketach, to dużo mówić.
<laughs> wszyscy chodzą.
Znaczy mi się wydaje, że nie bardzo. Jesteśmy zadowoleni może z dwóch sklepów, bynajmniej ja. A bardziej, bardzo bym czekała na Lidla, żeby nam Lidla wybudowali. To by było lepiej.
Czyli jeszcze więcej, gdyby było, to by było jeszcze lepiej.
Likwidowali to, co teraz właśnie są w trakcie budowy, a żeby na przykład zamiast tej czerwonej torebki albo jak to jest, Agnieszka, ten tutaj co? Polo Market. Polo Market, to żeby nam wybudowali Lidla, by byłoby super.
W Lwówku powstaje coraz więcej supermarketów. Czy to jest dobrze dla miasta?
Wie pani co? Dla miasta jest dobrze, tylko dla nas jest źle. Bo nie mamy za co kupować w tych supermarketach.
A pani gdzie częściej robi zakupy? Właśnie w takich małych...
Najbliżej mi tu do Biedronki, tu mieszkam w rynku.
No to jednak jest to supermarket.
Ale ja pani powiem, że po których sklepach nie bardzo ceny są niższe tu. Może nawet niektóre wygórowane. Ale się nikt nie zastanawia. Idzie i płaci, kupuje. Bo jak ja idę kupować już, to ja trochę myślę, zastanawiam się, wie pani. To już nie wszystko wychodzi taniej.
A takie supermarkety nie są zagrożeniem właśnie dla tych małych sklepików, dla tych małych przedsiębiorców?
No, na pewno są. Na pewno. Bo w tych małych, w tych dużych oblężenie zawsze.
Pani, jestem spoza Lwówka, także dla mnie to dobrze, bo nie muszę tak chodzić. To tu, to tu.
Częściej pan robi zakupy w miejscu takim, w którym można wszystko naraz kupić.
Tak. No ja...
A nie zagraża to tym małym przedsiębiorcom?
Na pewno. Na pewno tutaj dużo było takich małych tych sklepików, a teraz jest coraz mniej.
Niedobrze.
Dlaczego niedobrze?
No bo ja nie mam za co kupować.
Ale częściej państwo chodzą do właśnie takich większych sklepów, gdzie można wszystko kupić, czy jednak do...
Oko nacieszyć. Oko nacieszyć, bo za co kupię?
No, ciężko,
O, już kupiłem.
Żeby była praca, to tak, a tak ta młodzież też nie ma w ogóle żadnej przyszłości. Nic nie ma.
Czyli przydałyby się tu bardziej miejsca pracy niż nowe markety.
Tak.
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 Taniej jest w takim dużym sklepie?
Tak, tak. Bo my w sumie mieszkamy na wsi. No jak przyjeżdżamy do miasta, to jest duża różnica w cenach, dlatego robimy zakupy w Biedronce.
Pani gdzie robi częściej zakupy? Właśnie.
W Biedronce.
Czyli w takim dużym sklepie.
Tak.
Uważa pani, że to nie zagraża takim właśnie tym małym
Zagraża na pewno.
Popatrzeć tak jak tu na ten wóz, nie? Stoi tyle wszystkiego, a jak nie ma pieniążków, no dobrze, no bardzo jest dobrze, ale jeszcze lepiej by było, żeby jakiś coś, zakład pracy wybudować dla ludzi, bo tu praktycznie w naszym Lwówku Śląskim nic nie ma.
No na pewno są zagrożeniem. Mają niższe ceny, a już mniejsze te takie sklepiki, kioski to już mają trochę trudniej, bo mają ceny troszeczkę inne niż hipermarkety.
Na pewno, ale dla nas, konsumentów, jest to wygodniejsze i oczywiście tańsze.
Pani gdzie robi częściej zakupy?
Biedronka, w Biedronce, w Lidlu.
Czyli w tych dużych?
W tych dużych marketach. Robię raz w tygodniu zakupy. Nie mieszkam we Lwówku, ale przyjeżdżam do
Nie no, chyba nie jest dobrze, skoro w takim dosyć małym mieście powstaje tyle supermarketów. No konkurencję sami robią.
No chyba źle, bo jeden na drugim stoi. Koło boku, a tutaj za mało ludzi jest. Nie wiem, po co oni to budują. Za dużo pieniążków chyba mają.
A ludzie?
No ja wiem, ludzie to są w porządku tutaj.
A pan gdzie częściej robi zakupy? W takim dużym sklepie, czy jednak w tych malutkich, takich lokalnych?
I w Biedronce robię.
Czyli jednak do dużego sklepu się pan wybiera?
No to większy wybór.
Niższe ceny?
Nie powiedziałbym. To jest kłamstwo. Ceny.
Czyli wybiera pan taki sklep, w którym może pan wszystko za jednym zamachem kupić?
Dokładnie. To tutaj mam najbliżej.
A nie jest ich tutaj za dużo jednak we Lwówku? Tych wielkich?
Za dużo. Tu jest jeden, tam jeden jest, drugi zaraz koło niego budują. No po co to?
W Lwówku powstaje coraz więcej supermarketów. Czy to dla mieszkańców dobrze?
Znaczy, mnie to akurat nie interesuje, dlatego, bo do supermarketów to zawsze z mojej biednej emerytury wyciągnie się coś więcej. A idę do określonego sklepu po określony cel zakupów i na tym kończę.
Ja wiem, chyba nie za bardzo dobrze, ponieważ u nas nie ma pracy.
Ludzie nie mają, nie ma zakładów pracy, nie mają gdzie pracować, mało zarabiają. I uważam, że nie powinno więcej powstawać.
A pani gdzie robi zakupy? W takim dużym sklepie?
Raczej w dużym. Różnie w Netto, w Biedronce.
Czyli w takich sklepach, w których można wszystko za jednym
Za jednym razem kupić.
Wolałabym, żeby przemysł się rozwijał, nie supermarkety.
No może zagrażają. Ja tam do małych nie chodzę, bo mnie nie stać u małych kupować, bo tam wszystko drogo, a w tych trochę taniej jest. No.
Czyli dla pani to lepiej, że takie miejsca jak supermarkety są.
W 100%.
No uważam, że markety, dużopowierzchniowe sklepy są zagrożeniem dla małych sklepów, ponieważ oni kupują duże ilości, mogą kupić za nieduże pieniążki i są konkurencyjnie cenowo. Jakościowo to różnie bywa, ale cenowo tak.
Przez to, że powstaje tutaj coraz więcej marketów, pani też zauważyła tutaj w sklepie, że
Jest mniej ludzi. Ludzie przychodzą i mówią, może tam jest taniej pomidor albo ogórek. Także jest na pewno zagrożenie.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień.